Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku gość specjalny, siostra Daria.
A jak ja tu jestem, to wiadomo, co będzie.
Hejty. Czytamy hejty, ale dzisiaj w trochę innym wydaniu, ponieważ ja zaspałam, Daria odstawiona, wiadomo, więc postanowiłam połączyć jedno i drugie. Czas nagli, więc po prostu się umaluję, a w międzyczasie poczytamy hejty.
Zobaczymy, czy uda ci się zrobić oko, czy się nie popłaczesz. Ze śmiechu oczywiście.
Kuźwa. No nie, no wiadomo. Ale te komentarze są aż tak srogie, bo powiem Ci, że dawno nie zaglądałam w sekcję komentarzy, tych hejterskich oczywiście, bo jakoś się omijam.
To chcesz zacząć od bardzo, bardzo grubego, czy od bardzo grubego?
Póki nakładam bazę na pory, dawaj gruby.
Dobra. Obleśna na maksa, przeohydne nogi o wadze 60 kg sztuka i ten kształt ciała jak 70-letnia baba z otyłością trzeciego stopnia.
Prawdopodobnie mam otyłość trzeciego stopnia.
Ale
Starsza? Generalnie czuję się dojrzalsza niż kiedyś, więc noga 60 kilo? Prawie zgadł. Tyle prawdy w jednym komentarzu.
podajemy oficjalne wymiary mojej Ewy. 90 na 60 na 90.
90. Waga? 55.
Druga noga taka sama.
<laughs> Ale dobra. A ja w WC to mam ze 60, serio. To nie jest hejt.
To nie jest hejt. To nie jest hejt. Także no. Pozdrawiamy, dziękujemy za oczywistą oczywistość.
Przejdę do podkładu, który polecały dziewczyny. Catrice True Skin. Muszę go wykończyć, bo mi się skóra zmieniła na bledszą, ale jeszcze mam, więc dokończę, bo jestem teraz takie less waste. Nie, że jestem biedna i kończę kosmetyki do końca.
Ewa, ale ty masz w ogóle dużo. Ty jesteś less waste, jesteś bardzo przyjazna, da się z tobą porozmawiać. Masz kręgosłup z tytanu.
Czyli co? Kolejny super komentarz?
Ten kręgosłup jest z tytanu.
Moralny na pewno.
Ewa, no ale to może warto opowiedzieć w jakichś vlogach albo jako ciekawostkę, że...
Patrz, jaka gąbka w Carrefourze kupiona. No przecież ona wciągnęła mi wszystko z twarzy, patrz. A mokra jest.
Może na nogi ją sobie przyłóż.
Ale widzisz, ona... Ty widziałeś coś takiego? Nie?
Ale ona się rozwala się w ogóle już od góry.
Gąbka? Ale to jest pierwszy raz ją używam. Chciałam pokazać, jak Patrz.
Ewa, wracając do tematu, powinnaś się... Dlaczego się nie pochwaliłaś swoim fanom i obserwatorom, że jesteś tym superbohaterem? Ostatnio mieliśmy Halloween w temacie superbohaterów. Ewa się nic nie pochwaliła, że ma kręgosłup z tytanu.
Z tytanu. Byłam kobietą kot, tylko taką po zażyciu za dużo saszet.
Także, no i jest jeszcze pytanie. Takie, tak, i nie wiem, tak, cały czas jest ten sam autor Makota 851.
Znowu? To jest ten sam autor, czy...
Pozdrawiam bardzo serdecznie i dziękujemy za ten content, który nam tutaj jest dostarczany.
Lubimy koty.
I teraz w sumie nie wiem, czy to może pan montażysta nam da taką nakładkę 18+. Da się uprawiać seks z taką wagą, czy penis musi...
To nie czytaj dalej. Boże! O Jezu! Serio? To są twoje rozkminy? Czyli ty nie przychodzisz do mnie zhejtować. Twoje zdjęcia służą ewidentnie do czego innego, jak ty masz takie rozkminy. Bo jak ja przychodzę kogoś... Nie, nigdy nie hejtowałam, ale jak przychodzę popatrzeć na kogoś, kogo nie lubię, to nie mam erotycznych skojarzeń.
Wracając do tematu komentarzy, <laughs> które już mam napisane, które mogę czytać, bo jak się okazuje, nie wszystkie mogę czytać.
Nie no, słuchajcie, no patolskie, erotomańskie, no mam też swoje granice. Nie dam wam tego. Słuchajcie, ja wam po prostu, chcę dla was dobrze.
Tak, małe, małe, smutne, krótkie rozumki nie powinny się tutaj.
A... Nie, nie, to nas nie interesuje. Idziemy dalej, bo tutaj widzę elokwentnie, tu coraz bardziej się dzieje.
Słuchaj, mam hit, który dopisujemy do naszej książki pod tytułem Co się przez nas dzieje na świecie i w Polsce, i na świecie, i wszędzie.
Oprócz tego, że masło i inflacja przez masło...
Uważaj, jest lepiej. Pytok napisał, plussize dużo wody zużywają.
No mój mąż się z tym zgodzi, bo mamy dopłatę chyba z 1000 zł. Ale to dlatego, że nie mam wanny i biorę długie prysznice, bo jestem duża, potrzebuję dużo wody i dużo czasu, bo wiadomo, że zanim się wgramolę pod prysznic i wygramolę spod prysznica, to zdąży się napocić i od nowa, i od nowa, i od nowa.
No.
I słuchajcie, tak cały dzień człowiek po prostu...
Taki perpetuum mobile, no już po prostu spociła się, musisz się...
Tak. Już tego...
Ale słuchaj, ale to jest trochę głupie, bo my też mamy dopłatę, ale my mamy za ogrzewanie, co jest idiotyczne, bo przecież grubemu nigdy nie jest zimno podobno.
No. No właśnie.
No to
Mi się wydaje, że jest jakaś pomyłka w licznikach. Musisz sprawdzić, zweryfikować.
fatshamingujemy po prostu.
Ewidentnie.
Przykro nam, że zużywamy dużo wody. Postaramy się zużywać mniej wody i zatopić więcej prosecco. Tak się możemy umówić. Czy ty chcesz czytać w ogóle jakieś? Czy ja ci mam tak czytać coś, czy to jest spoko?
Słuchaj, teraz nakładam bazę. Kupiłam sobie nam Creamy Eyeshadow Base i ponieważ dostałam na urodziny od męża, w ogóle na pewno sam na to wpadł, siostra, na pewno sam wpadł na pomysł, żeby kupić mi chude.
To dobry mąż.
Tak, siostra. Tu było maczane palce. W każdym razie pod chude należy się baza. Chociaż nie wiem, czy jest godna chudy, ale kupiłam, bo jakoś ten nam ostatnio mi pasuje. Więc stwierdziłam, a, kupię.
<laughs> Przepraszam, ale właśnie przeczytałam kolejny komentarz, który nawet nie był... On był tylko trochę zabawny, ale potem przeczytałam twoją odpowiedź. <laughs> Dobra, więc komentarz leci tak. Oh my god, he he he, patrzcie, jaki mam dystans do siebie i pewność, haha, omg, he he. Omg to takie zabawne, he he, he he, omg, omg.
<laughs>
Więc Ewa odpisała: omg, patrzcie na mnie i na moje niespełnienie, szukam więc ukojenia w szukaniu atencji po swoich wysrywach w sekcji komentarzy.
Pewnie to w nocy pisałam. <laughs> Przepraszam za mój brak elokwencji.
Ale dlaczego? No jakby słuchaj, żeby się z kimś dogadać, musisz być na jego poziomie. No tu akurat musiałaś się mocno zniżyć, no ale no.
Starałam się jak mogłam.
Ja jeszcze chciałam tylko od siebie dodać, że sensualizm nie jesteś ani omygy, ani hyhy.
Nie.
Nie jesteś. O, jest ten, jest i mój komentarz, bo widzę, że też pokusiłam się o małą dyskusję.
Co ja zrobiłam z twarzą?
<laughs> Nie, no dobrze jest.
Coś jest nie tak.
Co jest nie tak? No bo ty się malujesz na tle różowego.
Wszystko. Dlatego jestem taka różowa. Dodajmy trochę błysku różowego, a co?
No, o, tak.
O, tym samym pędzlem wszystko robię, nie?
No ty zawsze robisz jednym.
Puder, tu, tu.
Zawsze jest tu 5 pędzli i używasz jednego.
Wiadomo. Pu, pu, pu. Ju, ju, kocham błysk. Siu, siu. Nie wzięłam pudru matującego.
Ja nie jestem w stanie czytać tych komentarzy dzisiaj. To był mój TikTok na temat właśnie jakichś problemów plussize czy coś w tym stylu i pani, która nazywa się Armatka Katka, napisała: to chyba nie jest najważniejsze, czy się zmieścisz, czy nie. Więc odpisałam, no oczywiście, za to najważniejszy jest twój komentarz.
Tak, tak.
To jest najważniejsze. Na moim TikToku nie, moje problemy na moim TikToku nie są ważne. Twoje problemy nie są ważne. Ale ten komentarz jest najważniejszy. Słuchaj.
Spróbuję lewą ręką. Nie.
Nie, przepraszam, tak się wychylam, bo ktoś w komentarzu napisał, a zza rogu uśmiecha się miażdżyca. No i tak patrzę.
Ale tam widzę cukrzyca i obtłuszczone serduszko zza rogu. <laughs> Cześć!
Pozdrawiamy.
Cześć, na szczęście...
A z drugiego rogu wychyla się masełko na promocji w Lidlu.
<laughs>
Będziemy na bieżąco sprawdzać każdy róg. Gdyby ktoś jeszcze się wychylał, bądź na nas czekał, daj nam znać, siema, hej, elof, jakby coś się jeszcze wychyla.
Mi się czasami... Wiesz co, masz tak, że musisz chować nóżki pod kołderkę, jakby z łóżka coś się...
Tak.
Tak, i będziemy teraz, nie będziemy, bo ja myślałam, że jeszcze potwory z łóżka, nie? Potwory z łóżka chowamy, stópki pod, zawijamy.
Mhm. Zawsze.
Znaczy mój mąż codziennie musi przyjść i mnie przykryć.
Zawsze.
Mamy taki rytuał, że przychodzi, bo on jeszcze siedzi przy kąpie północy, więc przychodzi, zawija mi nóżki pod kołdrę i przykrywa mnie kołdrą, a potem przykrywam jeszcze kapką, bo muszę spać przy otwartych oknach, a jestem z maźluchem, tak, i boję się tych potworów i nóżki są zawsze bardzo dobrze zabezpieczone i wydaje mi się, że teraz będę zabezpieczać je przed miażdżycą.
No to wiem. Przepraszam. Biedne nóżki. Biedne nóżki, nie mogę. Nóżki się boją tylu rzeczy teraz.
A jak pójdę do lekarza, to powiem, nie, jestem zabezpieczona przed miażdżycą. Mąż mi przykrywa nóżki wieczorami.
Może założymy jakąś zrzutkę na nasze nóżki. Wspomóżcie nóżki, kupcie kocyk.
Dawaj, bo muszę dać jakiś brokat.
Same wpędzacie się w kompleksy.
Tak, i przykryję to brokatem właśnie, którym?
<laughs> Same wpędzacie. To również armatka Katka.
O Jezu, a to jest
Tak, to jest mój zaangażowany widz.
ta fitnessiara, co sobie robi wakacje od...
Nie, to tamta była twoja, to była Ewa.
A podobna. Jeden ciort.
To widzisz?
A ona też jest plussize.
Tak.
Ale cóż.
No i to widzisz, Ewa, no i sama się wpędzasz w kompleksy.
Mam straszne kompleksy. Z taką urodą?
Ale jak się same... Ja...
No słuchaj, wiesz, jakie mam kompleksy? Że z taką urodą piękną, cudowną, ja się boję, że będę jeszcze piękniejsza.
No to prawda.
Mam krost. Ach, ty kompleks.
Kompleksy.
Tak,
Też mam kompleksy. W ogóle od dzisiaj, od teraz mam kompleksy. Od poprzedniego hejta mam kompleksy, bo boję się o swoje nóżki.
jaki dać kolor? Tym błysku. Bo jak mam chude, muszę zawsze nawalić brokatu. Ale później czerwone usta zrobię, to będzie lata 80. z niebieskim.
No ale to chyba lepiej niebieski niż fiolet.
Myślałam o złoto. No dobra. Coś to będzie na ciebie.
Jezu.
<gasps>
Palcem. Brokat chudy palcem.
A nie? To się nie palcem robi? No!
Może poczytam inne hejty, bo nie chcę zostać hejterem. Smutna chmurka. Pisze komentarz też taki dość ciekawy. Jeden z moich ulubionych, czyli to nie hejt, jak coś.
Ale...
Z innej beczki, bo widzę sporo takich kobiet na TikToku. A czy macie też inne treści do przekazania oprócz wyglądu? Cokolwiek poza swoją sylwetką i urodą?
Spójrzcie na nas.
Co miałybyśmy jeszcze przekazywać?
Dokładnie to miała być moja odpowiedź. Nie mamy nic, nic. My po prostu wyglądamy. To wystarczy. Powiedzieć Wam warto, bo tego chyba jeszcze Ewa nie mówiłaś, że my w ogóle to idziemy do sklepu, do Lidla idziemy, nie?
Nie mam chusteczki.
Nie to, że Ewa się szykuje na wieczorne wyjścia.
Po masło.
Nie, nie, nie. Te brokaty, my właśnie idziemy do Lidla, się zbieramy. Tak więc.
Po masło.
Tak. Słuchaj, pamiętasz tego TikToka, co najbardziej wkurza kobiety plus size? Ten o rajstopach takich przedpotopowych, które kiedyś nam spadały ciągle?
Mhm. Mhm.
No to jak się okazuje, jest pan, Ej Pokaz, który bardzo szybko znalazł na to jakby rozwiązanie, żeby ci nigdy nie spadały już rajstopy.
O!
Nie trzeba tyle wpierdalać, to nie będą spadać.
Że ja o tym wcześniej nie pomyślałam.
Ja bym chciała wyjaśnić tylko jedną ważną rzecz temu panu, że jakby czy dla tego pana jest jasne to, że my tego masła nie wtykamy w te rajstopy? W sensie one nie spadają dlatego, że wiecie, że jest poślizg razy 1000 i one spadają.
Tak.
I bardzo często jest tak, że rajstopy właśnie są za szerokie i dlatego na przykład spadają, albo są źle uszyte.
Za płytkie, zwalone. Generalnie 90% rajstop, które miałam do tej pory, oprócz oczywiście wiadomo której marki, którą kochamy. Już tutaj damy spokój Wam, bo wiecie dokładnie chyba, o jakie chodzi. Chociaż ostatnio mnie ktoś zapytał, jakie rajstopy polecam, to stwierdziłam, że to jest niemożliwe, żebyście...
Nie wierzę.
No wytrzymał, nie wiem, co się stało.
Za to bardzo podoba mi się komentarz jakiejś dziewczyny po prostu, która pod spodem skomentowała jego komentarz. Niestety to nie naszego autorstwa.
Aha.
Natomiast <laughs> jakaś dziewczyna, którą bardzo pozdrawiam, napisała: ej, nigdy nie rozmawiałeś z kobietą, prawda? I myślę, że to jest taki najlepszy w sumie komentarz, tak mi się wydaje.
Dałam teraz sobie kolor podbitego oka pod oko.
Fajnie.
Tak?
Pewnie, no pewnie, że można. To będą zjawiskowe zakupy w Lidlu.
Masło dostaniemy ze zniżką.
Tak. Ze zniżką na grube nogi. I pamiętajcie, na hasło mam grube nogi, specjalna zniżka od Darii i Ewokracji.
Tak. Jak powiecie, że jesteście od Darii, od Ewy, to Wam zapakują od razu, wiecie, w karton cały.
Plandekę.
Od razu z dostawy. Dostaniecie taki, wiecie, prosto z palety.
Tak. O, tu jest uroczy komentarz, ktoś ci napisał pod TikTokiem. Krótko zwięźle na temat. Niesmaczne.
Niesmaczne.
<sighs> Tak, uwielbiam komentarze, jak ktoś mnie określa jako niesmaczną. Żeby jeszcze mnie, że nie wiem, żeby chociaż mi stopy polizał, nie? Że mógł stwierdzić.
Dokładnie to napisałeś.
Tak?
Tak. Sorry, ale ja bym ci nawet stopy nie dała polizać, więc nie musisz rozważać. Czyli jednak...
Dobra, nice, nice, Ewa, brawo ja.
Nie? Nie no, słuchajcie, niesmaczne może być jedzenie, puszysty może być kot, apetyczny może być pączek.
Oho.
Proszę Was, trzymajmy się tego, bo naprawdę ja bardzo zachęcam. Wiecie, że my doceniamy hejterów, którzy piszą naprawdę komentarze dobre, z których naprawdę możemy się pośmiać, które próbują chociaż być ambitne. Natomiast no, rzucenie takim frazesem, my się nawet nie mamy za bardzo o co czepnąć, wiecie, o co chodzi. No tak, no to nie polecam, 2 na 10.
Czy <laughs> generalnie ludzie, którzy trolują i hejtują, są głupi, ale my nadal oczekujemy cudów.
Ja już nawet, ja wiem, że oni są głupi, ale ja bym chciała, żeby się rozwinęli chociaż jakoś.
Nie mam eyelinera.
Co ty gadasz? A tu?
Mam.
O.
Żartowałam. <laughs> Chyba nie w tę kolejność, ale... Oglądałam, nie czytałam, że nie czytam. Na TikToku widziałam, polajkowałam makijaż do opadającej powieki, że dziewczyna sobie powiedziała, że tu rysuje... Zaryzykować?
Tak!
Uhu! Dobra.
Słuchaj, tu jest poważniejsze. O anoreksji
Co ja zrobiłam? Ty mi lepiej powiedz. O, Kyrie eleison. Jezus Maria, czym ja to zmarzę, jak ja wacików nie wzięłam? Wzięłam super gąbkę, która wciąga podkład. Spróbuję. <laughs> Mów dalej.
O anoreksji mówi się wprost. Choroba psychiczna. No, bardzo miło myślę anorektykom. Ale pozdrawiam. O obżarstwie nie, bo się otyli obrażą. Nie lubię szczerości. Wolę kłamstwa.
Pokaż.
Nie, to napisała, ale bardziej mi pasowało, jak to tak czytam. Nie lubię szczerości. Wolę kłamstwa. Bo ja to, wiesz, w mojej głowie, jak ona to pisze, to tak to opowiada.
Po prostu, po pierwsze, głupia cipo. Anoreksja nie jest chorobą psychiczną, jest to zaburzenie. Widzę, że ty też masz kilka rzeczy do naprawy. Nie mówię o wyglądzie, tylko o głowie. Uważam, że nie jest wstyd ogarniać takie rzeczy, właściwie trzeba. Nie, next.
Nie lubię szczerości. Wolę kłamstwa.
Ja właśnie mam na pół twarzy kreskę, ale zobacz, jak coś...
Bardzo ładnie. Wolę kłamstwa.
Czy to już się nagrywa?
Szybki strzał dla ciebie. Tak.
To mogę powiedzieć, że musiałam dokończyć przed chwilą na zapleczu drugie oko, ponieważ pan kierownik, łącznie z moją siostrą, która to potwierdziła, powiedzieli, że nie mam podzielności uwagi. Mówicie, czytamy hejty, jak ja mam tu własnych osobistych hejterów. Ja nie mam podzielności uwagi. Zobaczcie, jak się pięknie pomalowałam, jak Daria czytała hejty. Dziękuję. Koniec na dziś.
Wiesz co, chciałam, żeby ktoś napisał w komentarzach, że masz podzielność uwagi, ale jak już sama podsumowałeś, że pięknie umalowałaś, jak ja czytałam hejty, to się nie da otworzyć ci, czy...
Idę stąd.
Ech, słuchaj, no dobra, to mam szybkiego hita jeszcze, jako jeden z ostatnich, bo jest ich ogólnie sporo, ale musimy to dzielić. Szybki strzał. Kurwa, jadłem.
Zazdroszczę.
Także wiecie, ogólnie... Wiecie, że my jesteśmy grube i nam się nie wolno chwalić takimi rzeczami? Że jedliście, bo my na przykład mogłybyśmy ciągle jeść. Jesteśmy ciągle głodne.
Mhm.
I... Popatrz, z moją podzielnością uwagi też jest średnio. Znaczy nie, z moją podzielnością uwagi jest dobrze, tylko gorzej z moimi paznokciami.
Obydwa kolory chyba nie bardzo. Kto który?
Górny, zdecydowanie.
Nie mam żadnych chusteczek. Muszę wytrzeć się w ciebie.
Tak, jedziesz.
Nie wiem, poczekaj. <laughs> Rosła.
O! Jest komentarz nas jakby naraz. Do mnie i do ciebie.
A?
Mój ulubiony. Tłuste wieloryby do roboty fuj twe. Fuj twe to jedno słowo.
Fuj twe? Fuj twe. Uuu.
No dobra, no to bierzemy się, Ewcia.
Ja biorę się, robię większe usta, żeby więcej wciągać.
Ej, ogólnie bierzemy się do roboty, tylko do jakiej roboty my się mamy wziąć? Przecież my jesteśmy za głupie, żeby coś robić. Przecież ja kurwa kredki nie umiem otworzyć.
Czekaj, influencerki.
No ale co influencerki?
A ja jestem właśnie dlatego, tak powiedzmy, influencerką. Bo...
Ale przecież influencerki to są głupie i nic nie robią. W ogóle powiem ci, że ty to masz ciężko, naprawdę, bo generalnie influencerki są głupie i nic nie robią, a jeszcze grube?
A jeszcze jestem gruba.
Przecież to śmieszne nawet nie jest. Dobra, słuchajcie, koniec jakby czytania hejtów na dzisiaj. Hejty jak zwykle są na bardzo wygórowanym poziomie, ale chciałabym, żebyście się naprawdę troszkę hejterzy tutaj postarali, no bo my zbieramy, ale no to nie są takie hejty, jak były wcześniej.
My zbieramy tutaj...
Nie było, nie, w ogóle żaden z tych hejtów nie jest kanoniczny w żaden sposób, zauważysz?
Tak, właśnie... No tutaj nic mi nie zapadło takiego w pamięć wyjątkowego.
Poza tym, że zużywamy więcej wody.
A to tak, to przynajmniej tajemnica wysokich rachunków się wydała, ale...
No jeśli chcecie mi pojechać, to zróbcie tak, żeby mnie zabolało, bo to, co tu piszecie, to jest <laughs> naprawdę żałosne.
No.
I jeśli naprawdę tak mnie nienawidzicie, że musicie, albo Darii, bo Darii też tutaj na TikToku produkują się, to postarajcie się mocniej, bo naprawdę to jest takie słabe, że nawet ciężko nam to wyśmiać, bo no tutaj to takie, no kurde, ani śmieszne.
Tak? To są też moje hejty.
Głupie jest, ale czasami głupio się śmiać z głupich.
No nie idzie. Tak. No to też prawda.
Wiecie. No.
Ale zdecydowanie jesteśmy przeszczęśliwe, że ta seria wam się tak podoba i że ma sens. I przepraszam, że polecę na twoim kanale, w twoim filmie pewną prywatą, ale chciałam wam powiedzieć, że jestem niesamowicie dumna z naszej koleżanki z Ewokracja Team, z Anais,
Tak, tak.
która miała ostatnio występ w Tańcu z Gwiazdami. Tańczyła przepiękny układ i tańczyły właśnie przy piosence Ewy Farny.
Tak.
I Anais napisała do nas po jakby emisji tego programu, że no niestety zaczęły się hejty i już miała się tym przejąć, ale odpaliła odcinek akurat hejtów w basenie, który był mega, znaczy każdy jest mega udany, ale tamten był <laughs> naprawdę świetny.
Tak.
I że od razu jej się poprawił humor i w ogóle, więc to jest naprawdę super dostawać od Was takie info, że ma to sens i my się strasznie cieszymy, że Wy robicie dokładnie to, o co nam chodzi, czyli po prostu wyśmiewacie tych hejterów razem z nami.
Ja bym chciała, żebyście się nie przejmowały kąśliwymi, przykrymi uwagami. Jeśli coś robicie, jeśli się odchudzacie, jeśli ćwiczycie, robicie to dla siebie, nie na pokaz, nie dlatego, że ktoś nie do wakacji i innych bzdet, tylko z miłości do siebie i bez jakiejś chorej presji, bo to jest tego nie warte, więc nie dajcie sobie wmówić, że jesteście gorsze, dlatego, że jesteście większe, czy dlatego, że jesteście mniejsze, czy dlatego, że macie jakieś nieidealne, nie wiem, partie ciała według kogoś, bo to jest wszystko bullshit.
Nie do wakacji. No, czyli co? My żeśmy się pośmiały, ty jesteś zjawiskowa.
Tak.
Jesteśmy, słuchajcie, gotowe na wyjście po masło.
Połączyłam dwa rodzaje kredek, dwa rodzaje szminki i nie jest najlepiej, ale jesteśmy gotowe.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba Get Ready With Me w wykonaniu Ewy.
Jestem cała we wszystkim, bo nie wzięłam chusteczek.
To może teraz powiesz, co byś chciała dostać.
Ja nie wiem, znaczy, ale co mówisz o świętach?
Może lajki byś chciała dostać, komentarze.
A, przepraszam, myślałam, przepraszam. Myślałam, że to miał być jakiś <laughs> Myślałam, że to jest jakiś ukryty przekaz dla męża.
Na święta!
Okej, to oczywiście lajki też są miłe. <laughs> Nie wypadają w... Słuchajcie, chuda jest fajna, ale łapki w górę od Was i komentarze są jeszcze fajniejsze, bo są prawdziwe, nie muszą świecić brokatem. To jest po prostu dowód na to, że warto dla Was kręcić te odcinki, że warto dla Was tutaj kręcić te hejty razem z Darią, że cała nasza ekipa, łącznie z Mateuszem, który stoi za kamerą, robi dobrą robotę, właśnie macha do Was, Wy tego nie widzicie, więc my odmachamy brokatowo. Słuchajcie, oczywiście łapki w górę są super, łapki w dół są mniej super, o nich nie będę już więcej mówić. Każda łapka w dół to jest jednak krwawiący hemoroid, ale przejdźmy dalej. Subskrypcja kanału i dzwoneczek. Przypomnę Wam o kolejnym odcinku, który w środę o 15, w sobotę o 15. Jeśli chcecie więcej Darii, dajcie znać w komentarzach, bo planuję Darię jeszcze wykorzystać do jakiegoś fajnego odcinka, a może dwóch, może trzech. Cześć!
Cześć.